Pierwszaki dwa tysiące osiem. Pierwszaki dwa tysiące osiem.
Czy są tu jakieś przedszkolaki? Tylko?
Cześć dzieciaki! Słuchajcie, to spotkanie ma dla mnie, dla nas dorosłych, nauczycieli, rodziców szczególną wagę. To wasze bezpie- bezpieczeństwo. I powiem szczerze tak, wiek, wiek dzieciństwa jest takim wiekiem beztroski. Ja też kiedyś chodzi, zaczynałem chodzić do pierwszej klasy, też byłem beztroski, ale odpowiedzialność was nie zwalnia z tego, żeby tą beztroską miała miejsce na ulicy, w szkole, w domu i wszędzie, gdzie tylko się znajdujecie. Ważne jest to, żebyście dbali o własne bezpieczeństwo, o szczęśliwy powrót ze szkoły, jak również o szczęśliwą drogę do szkoły.
Czy pada śnieg, czy wieje wiatr, śmiejesz się ty, a z tobą cały świat.
I rączki prawo, lewo.
Też lubisz spotkać się, śpiewać, tańczyć, śmiać, marzyć jak we śnie.
Pierwszego września to dzień wesoły. Pierwszaki wreszcie poszły do szkoły. W szkole jest nauka, w szkole jest zabawa. Bycie pierwszakiem poważna sprawa. Trzeba pamiętać, by zdrowym być i słuchać mamy i zęby myć. Rano pić mleko, często myć ręce, aby kataru nie mieć już więcej. Dać się zaszczepić, by nie być chorym, no i z uśmiechem chodzić do szkoły.
Czym zajmuje się straż pożarna? Tak, czyli pożary i działania ratownicze. Pożary najczęściej w lecie, pożary traw, pożary lasów, no, pożary budynków mieszkalnych. Zajmuje się straż pożarna, to także działania ratownicze. Czyli nad wodą nie skaczemy do wody, zakładamy kamizelkę. W zimie nie ślizgamy się na zamarzniętych stawach, jeziorach.
Twierdził,
Uczyć się trzeba.
nie zbijać bobów i chodzić po drzewach, bo kto się uczy, ten wiedzę ma i wie, że cztery to dwa plus dwa, bo kto się uczy, ten wiedzę ma I wie, że cztery to dwa plus dwa.
Zapytamy Michała. Dwa plus dwa to ile? Dwa plus dwa to... Dobrze!
Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny.
Bardzo ładnie. No ale jeżeli się poruszamy na pieszo, to musimy znać pewne zasady. No i te zasady sobie przybliżymy i powiemy o zagrożeniach w ruchu drogowym. Ja sądzę, że większość z tych zasad znacie, ale pani Iwonko, sprawdzimy. Słuchajcie, moi drodzy, żeby przejść na drugą stronę jezdni, potrzebujemy czego? Pasy, pasy już były. Przejścia chyba, tak? Przejście dla pieszych, czyli, ale to przejście się jakoś nazywa. Żyrafa? Żyrafa? Zebra, dobrze, to jest zebra. Zebra ma kwadraty, paski, co ma? Pasy. Biało-czarne pasy. Przecież żyrafa ma centki, tak jak krówka. Więc mamy już zebrę. Co by się jeszcze przydało do tego przejścia, do tej zebry? Światła? No mamy światła, zobaczcie, ile świateł jest. Chyba sygna... Sygnalizator. No to mamy w dniu dzisiejszym czarodziejski sygnalizator.
Bardzo magiczny.
A dlaczego magiczny i dlaczego czarodziejski, to zaraz zobaczycie, moi drodzy. Zobaczcie. Trzeba go pogłaskać, pogłaskać i już się zaświeci.
Słucha tylko pierwszaków.
Przejście dla pieszych. No to już mamy, moi drodzy, chyba wszystko. Zobaczcie, mamy już znak, mamy zielone światło i mamy zebrę. Czyli możemy już przechodzić, tak? Nie, tak. A co jeszcze powinniśmy wykonać? Co musimy zrobić? Rozejrzeć się.
Kochani, duże brawa dla Wiktora.
No i tak, powiedz mi, kochanie, ile, ile mamy wszystkich znaków drogowych w kodeksie? sto, dwieście, trzysta czy czterysta?
Czterysta?
czterysta, brawo!
Bardzo dobrze, nagroda.
Tyle znaków mamy drogowych, wspaniale.
Posłuchaj teraz, ja ci zadam pytanie, jakiego koloru są karetki pogotowia?
Biały.
Bardzo dobrze, nagroda.
Biała karetka niebieskiego ma koguta na dachu, tak jest, zaliczona odpowiedź.
Tak jest. Teraz pan Tomek zada pytanie odnośnie policji. Jak masz na imię?
Michał.
Michał.
Słuchajcie uważnie, Michał nam odpowie, co policjant musi wziąć ze sobą do pracy, do radiowozu. Jakie urządzenia? Wymień trzy.
Kamizelkę.
No, kamizelka,
Czapkę.
czapkę i garnitur.
Garnitur.
No to wymienił na razie ubranie. No to ubranie zaliczamy, zaliczamy ubranie.